Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi bardzo przykro, że muszę dzisiaj o tym mówić, jak dwa youtuberzy próbują wybić się na YouTubie, zwracając swoją uwagę przez dramę. Dwa tak dobrze prosperujące kanały ustawiają to, aby uzyskać rozgłos, no ale nic z tym nie zrobimy. W tej chwili przechodzimy do gry. Trzymajcie się. Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dawid i witam was w grze o chwytliwej nazwie Tratwa. Tak, to właśnie Raft. Tak więc zaczynamy zbierać. O, fajnie, że to złapałem. I mamy nasze pierwsze łowy, których oczywiście nie mogę złapać wszystkich naraz, bo jestem koślawy. Dobra, to gdzie jest rekin? Płynie. Ty, Andrzej, jeszcze nie teraz, bo nie mam cię czym bić. Poszedł. Okay. No i co, znowu nie zdążę. Dobra, nie widzi. Szybko! Najważniejsze, co trzeba sobie szybko zapewnić, to jest woda i jedzenie. To już zauważyłem po pierwszych minutach gry, że to bardzo ważne. Za chwilę okaże się, że <clears throat> jesteśmy spragnieni i głodni. Tak więc na szybkości wszystko podnosimy i zaraz bierzemy się za wodę i jedzenie. No i znowu nic nie złapałem. Tu jest każdej chwili szkoda, bo cały czas coś może uciec. I to jest <laughs> głupie w tej grze, <laughs> wkurzające. Że każdej chwili jest szkoda. Dobrze, tak więc... Gdzie? Nie mamy liny. Liny. Idźcie. Nie mam jeszcze na te. Aj, aj, aj. Dobra, rączką. Hyc, hyc. Łapanie mi najlepiej nie wychodzi jeszcze. Ale spokojnie. Trzeba jest więcej tego żelaza. A widzę, że coś tutaj nie płynie. Myślałem, że beczka, ale to tylko rekin. O halo! No i gówno uciekło. Dobra. Łapiemy liście. Dobra, muszę zacząć to przewidywać. Bo mi to nie wychodzi. Hyc, hyc.
Okej. Teraz tak. Brakuje jeszcze jednego żelaza. Nie wiem, po co ja to ściągam, jakie to... O, ops, rączką. Jedno żelazo. O, płyną nawet dwa. Okej. Będziemy w stanie zrobić sobie już to do picia. Tylko jeszcze jest potrzebna puszka, więc jeszcze chyba jednak zabraknie. Okej, zróbmy to i tą puszkę. Dwa. O, i tu mamy idealnie. Tylko jeszcze jakbym złapał. Dobra, trudno. Ej, halo, chodź tu. Nie, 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 nie. Ha. Andrzej, jesteś za wolny. Dobrze. Zajmijmy się tym, bo zaraz się okaże, że chce nam się mocno już pić. I nie zdążę czy coś. Mamy wodę. To chcę tu. A to chcę tu. I chcę jeszcze to. Ale nie spojrzałem, gdzie jest rekin. Tam jest. Okej. Teraz wodę. I złapmy te wszystkie rzeczy. O ile się to uda. Hops, hops, hops. O ja, trzy beczki. Nieźle. Nieźle, nieźle, nieźle. Tu złapiemy jeszcze. Ty! Andrzej, jeszcze nie teraz! Co ja mam zrobić? Ty żeś oszalał. Kiedyś ty tutaj... Czekaj. No i gdzie jest? Co żeś zrobił, Andrzej? I co żeś narobił? Złapać to. To. I mamy dużo rzeczy. Jest okej. Młotek. A przecież Andrzej musiał kurwa popsuć wszystko. I dajmy to tutaj. Teraz tak. Liny. Dużo lin. I może w sumie jedzeniem się teraz zajmijmy trochę. O właśnie, to o tym mówiłem. Wędka. Coś do jedzenia też musi być. Mam ziemnioczka, ale to wolę go posadzić. Wędka nie jest droga, damy radę.
Mamy rybę. Dajmy ją już do gotowania. Ej, halo. To ja chcę. Ej, dużo tych beczek jakoś płynie. W sumie spoko, nie? I teraz tak. Napijemy się. I kolejne wrzucimy. Tu trzeba cały czas tego pilnować. Haczykiem. Daj mi tę beczkę. No i oczywiście nie złapałem. Dwie lewe ręce. NC pęce. Dobra, może jeszcze jedną rybę złapiemy w sumie. Na pewno się przyda, bo zaraz będziemy znowu głodni. Można jednocześnie to i to. Bardzo fajnie. Podoba mi się takie coś. Dawaj kolejną gotuj. No. Zjedz sobie. Gicio. Wypij. Ciach, ciach. No halo. Proszę tak nie uciekać. Właśnie, zróbmy sobie już te siatki. Możemy zrobić ile? Dwie aż. A one są pojedynczo kół. Aha. No dobra, zawsze się coś tam będzie łapać, nie? I może jeszcze... No nie mam lin. Musimy to zabrać, bo nie ma na liny. Ale Andrzej płynie! Andrzej, daj spokój! Dobra, mamy dzidę, jakby Andrzej się zdecydował jeszcze raz nas zaatakować. Weźmy wodę, tak, to jest plan. Odstawmy i zjedzmy. I jesteśmy w pełni najedzeni, prawie i napici. Gicia. Oj, czym ja rzucam? Nie tym, wyciągaj. No i oczywiście nie złapałem. Dobra, nieważne. Teraz może weźmiemy tak. Co się stało? A, bo haczyk se poleciał. Okej. Nie chcę tego, chcę to. O, tak, zgadza się. Mamy liny. Czy tak to można sobie zamontować jeszcze jedno? Bez tego fundamentu? Można, spoko, to mi się podoba. To musimy złapać. Andrzej jest daleko, damy radę. Co tam, Andrzej? Dużo to kosztuje lin, no nie? No ale coś za coś. Co my jeszcze możemy zrobić? Siekiera na razie nam niepotrzebna. Halo, drzewo. Dobra, nie, bo Andrzej płynie. A ja już wiem, że on płynie. O, mówiłem.
Zrobimy tą beczułkę. No. Ops, mamy ją. Okej. Nie ukrywam, że bardziej by mi się przydało te liście na liny. O, jest. I może zrobimy sobie w tym czasie jeszcze jedno to. Okej. Woda się ugotowała, to się napijmy. Woda może cały czas tam się gotować. To nie stanowi... O ty kurde dziadzie, ty, co ty, ty? Puść to. Puść to. Będzie mnie tu gryzł moje te. To tyle kosztuje. Jak to naprawić? Będę ciężko w to wcelować. O. Naprawiłem? Czy nie? Ty popsułem chyba jeszcze bardziej w sumie. Jak to się... Nie wiem, nieważne. Ogarnę to później. Ty no przecież nie mogę podnieść deski, którą mam przed twarzą. Dobra, gdzieś jest Andrzej już. Siema Andrzej. W ostatniej chwili. Tak tym haczykiem go tak diabnął i bym go za nogę złapał. Co jaką nogę? Za ogon chciałem powiedzieć, lol. Co ja powiedziałem w ogóle? Andrzej płynie! Przyjaciół szuka. Co jeszcze potrzebujemy w sumie? Woda się znowu zrobiła, okej. Ty. Wyrzuciłem przedmiot. Nie no, to muszę mieć, bo jak mnie Andrzej zaatakuje, to będzie źle. Ciach, ciach. No to może jeszcze jedną rybkę jakąś złapiemy. Zanim przypłynie Andrzej. O, Andrzej chyba płynie teraz na atak. Nie, jednak nie. Złapiemy jeszcze to? Fajnie. No i fajnie. Wrzucimy tutaj. I teraz tak. Liny. To na pewno. Liny cały czas potrzebne. No i głównie to najważniejsze, brawo Dawid. Głównie to budować trzeba to na razie, żeby się zatrzymywało, kiedy ja nie mogę tego łapać. No i tak. Jak już będzie się wszystko łapać, to szybko będzie można rozbudowywać naszą tratwę. Czemu nie mogę tego podnieść? Okej. Haczykiem teraz. Dawaj go. Chodź tu, Andrzej. Przydałoby się jedzenie z ciebie w sumie.
Ty, uciekło mi ta. Oj, nie tym rzucaj, Andrzejku. Andrzejku. No weź to pozbieraj. Złapałem tam coś? Coś złapałem. Co to? Deska. Okej. To może trochę rozbudujemy teraz w sumie, jak mamy liny. Ile mamy? 3 aż. Da radę coś zbudować z tego. Młotek. No i co? Foundation. No, bo ciężko w tym wcelować jest. No, może na razie tak zróbmy, żeby było jak sobie po tym chodzić fajnie. Fajnie, fajnie. I co? I teraz haczkiem połapiemy, bo tam już nie sięga. Nie no, muszę się tym nauczyć ewidentnie rzucać. Dobra, mamy. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. Zjedliśmy, napiliśmy się. Znowu w sumie w pełni najedzeni prawie. Andrzej krąży tutaj gdzieś dookoła. Czeka na dogodną chwilę, żeby zjeść kawałek drzewa. I mamy kolejne śniadanie. Ty, co ja zrobiłem? Surową rybę zjadłem. Brawo ja. A to w sumie dobrze wiedzieć, nie wiedziałem, że można zjeść surową rybę. Jak będzie chwila zagrożenia, to będzie wiadomo, co zrobić. Nie ma tragedii. Ciach, ciach. Dawaj to. O, Andrzej już płynął. Ok. Zróbmy liny. Drzewa mamy dużo, tylko tych lin jest cały czas mało. Tych liści, żeby te liny porobić, nie? Tu się jeszcze gotuje, tutaj też. Kolejna lina. To może kolejne to zrobimy. Ty, ty, ty kurde! Zostaw to! Zostaw to! Ty kurde, dziadzie. No i jak to się naprawia? Halo. Repair. Tu ma jakieś, nie wiem, 100 na 100, a tu nic nie pokazuje. Tak jakby było wszystko ok, nie? Może to się nie niszczy, czy coś jeszcze. Nie wprowadzili tego, czy jak? Fajne to jest, że już możemy tyle rzeczy bez tego łapania haczykiem podnosić, nie? To mi się podoba, to jest spoko. Wyobrażacie sobie tak cały czas łapać tym haczykiem? No teraz jak Andrzejek przypłynie, to chyba go wyjaśnię już. No co jest? Dobrze, najważniejsze to dbać o te potrzeby, żeby się nie okazało, że głupio umrzemy.
Bo gra się kończy, kiedy umieramy. Smuteczek. Znaczy w sumie to takie dosyć realistyczne, nie? Nie mamy kilku żyć. Więc jest ok. Ciach. Pijemy. Zbieramy dalej. Ok. Mamy na liny. Jest spoko. No Andrzejku, przyjdziesz do mnie? Czy nie przyjdziesz? Ok. W sumie to tak myślę. No, ale... Jakby to tutaj jakoś tak sensownie... O, płynie Andrzej chyba. Andrzej, chodź. Nie idziesz coś. Ciekawe, jakby iść tak z nim na solo, o, tak. Płynąć w niego. Kto by wygrał? Pewnie on. No i fajnie beczka płynie. Co mamy w beczce? O, dobrze, dużo liści. Będzie na liny. Co by tutaj... Aha. W sumie mogliśmy to zrobić. Tylko myślę, czy nie najpierw lepiej sobie obudować coś i dopiero gdzieś to sensownie rozmieścić. Tak więc dzisiaj zajmiemy się głównie tymi pułapkami. I fajnie. Zobaczcie, ile rzeczy się teraz złapało dzięki temu. Ej, ale to też ma być moje. Śmiesznie to trochę wygląda. Mamy beczułkę. Mamy wszystko. Zjemy sobie jeszcze rybkę. Może jeszcze Andrzejek nas odwiedzi. No Andrzejek, co tam? Mamy rybcie.
Zróbmy sobie jeszcze jedną linę. Znaczy nie jedną, dużo. I zróbmy sobie te siatki. Ok. No i co? Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Zostawimy jeszcze to. Wrzucimy sobie tutaj rybkę do smażenia. I chyba widzimy się w kolejnym odcinku, nie? No, to zapraszam. Zostawcie lajka, suba, jeśli chcecie być na bieżąco. Napiszcie komentarz, jeśli coś robię źle, czy coś chcecie poprawić na moim kanale. Tak więc, trzymajcie się ciepło. No i cześć!